Jambo na marafiki, mimi ni ndugu Robert, niko napendekeza kweni.
Pana, nic nie rozumieć. Nic nie rozumieć.
A, przepraszam. Jako Franciszkański Sekretariat Misyjny chcemy zaproponować wszystkim w ramach zbliżającego się Wielkiego Postu takiej formy pomocy dzieciom z Kenii, Ekwadoru, gdzie nasi misjonarze franciszkańscy pracują. To, co trzymam w ręku, to jest 100 gram ryżu. I bardzo często takie 100 gram ryżu jest posiłkiem całodniowym dla tamtych ludzi. Dlatego chcielibyśmy zaproponować, aby przynajmniej raz właśnie w okresie Wielkiego Postu przeżyć na takiej porcji ryżu cały dzień, a w ten sposób zaoszczędzone pieniądze można złożyć właśnie jako ofiarę na pomoc właśnie dzieciom w Kenii, Ekwadorze. Nasze franciszkańskie parafie włączają się w tą akcję. Tam można właśnie nabyć taki woreczek ryżu albo bezpośrednio w naszym sekretariacie, do czego serdecznie zachęcam.